Orędzie Maryi przekazane do Pedro Regis dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kochane dzieci, ci, którzy kochają prawdę i jej bronią, będą prześladowani i nienawidzeni, ale będą mieli zawsze ochronę i błogosławieństwo nieba. Nie lękajcie się, nie ma zwycięstwa bez krzyża. Ufajcie Jezusowi, gdyż On jest waszym wszystkim, a bez Niego nic nie możecie zrobić. Znam każdy z was po imieniu i będę się za was modlić do mojego Jezusa. Otwórzcie swe serca na miłość Bożą i bądźcie tymi, którzy niosą pokój. Przyszłam z nieba, by wam pomóc, ale nie pozwólcie, by wasza wolność oderwała was od drogi, jaką wam wskazałam. Módlcie się, bądźcie dobrzy dla siebie nawzajem. To w tym życiu, nie w przyszłym macie świadczyć o swej wierze. Odwagi! Jeśli przydarzy się wam upadek, wołajcie do Jezusa i szukajcie sił w Jego słowach i Eucharystii. Będziecie jeszcze mieć długie lata ciężkich prób, ale ci, którzy wytrwają w wierności aż do końca, osiągną zwycięstwo. Nie zapominajcie, ja was kocham i zawsze będę z wami.